Siema, siema, witam w nowym odcineczku z CaseHuga na moim kanale. Następnie chciałem wam przypomnieć o tym, że do wygrania macie ponad 3000 zł wpłacając z moim kodem minimum 21 zł, a czym więcej wpłacacie, tym macie większą szansę na wygraną, a do wygrania macie rękawiczki Crimson Web za 1000 zł, Bayoneta Night również za 1000 zł, no i 5 różnych skinków, które widzicie tutaj na ekranie, no łącznie jest 7 skinków do wygrania. Czym więcej wpłacacie, tym macie większą szansę na wygraną. Jest to dla tych, co wspierają mój kod po prostu, co wpłacają z moim kodem taki dodatek 3000 zł do wygrania na święta, mógłby sobie ktoś coś wygrać, także zachęcam serdecznie, bo jest to po prostu dla was 3000 zł. Czym więcej wpłacacie, tym macie większą szansę na wygraną. A żeby wpłacić, trzeba kliknąć sobie tutaj plusik, pisać kodzik Grabidal18, daje wam 10% więcej do wpłaty oraz dwie darmowe skrzyneczki na sam start. Jest wiele metod płatności, czy to Blik, czy PaySafeCard, czy skinki. A jak wypłacacie skinki, przychodzą do was bardzo szybko, bo dosłownie w minutkę. Pamiętajcie, żeby kliknąć zastosuj, bo inaczej mój kod się po prostu nie zaliczy, nie dostaniecie 10% więcej do wpłaty, ani nie będziecie mieli szans na wygranie 3000 zł, więc zachęcam, żeby o tym pamiętać. Poza tym na stronie macie nagrody za levele, za każdy level macie kaskę, więc naprawdę, naprawdę fajnie. Oprócz tego na stronie macie darmowe skrzyneczki co 24 godziny, każdą z nich możecie otworzyć w zależności od tego, jaki level macie, także otwórzmy sobie tutaj legenda, pyk. I dostajemy sobie AWP za 300 zł, więc dzisiaj nie najlepiej, ale w ogóle zmienili tą skrzynkę, dali tutaj lepsze itemy, ale nie ma gwarantowanej koski. Okej, no to lepiej, lepiej. Lepiej, lepiej, bo można naprawdę coś fajnego wyciągnąć z tego. Fajnie, fajnie. Poza tym mamy evencik na stronie oczywiście wielkanocny, także przejdźmy sobie do eventu. Tutaj możecie sobie ustrzelić skinka, rozbić jajko, pyk i dostajemy sobie SSG za 96 zł, więc naprawdę fajnie. Poza tym mamy tutaj ranking. W rankingu za dane miejsce też zajmiecie na koniec eventu otrzymujecie skinka. Przykładowo za pierwsze miejsce jest M9 Gamma Doppler za prawie 14 tysięcy. Oprócz niej jest wiele innych ślicznych kosek, więc naprawdę fajnie. Poza tym jest wiele też skinków, więc myślę, że warto. I tutaj mamy jeszcze marketplace. W marketplace możecie sobie kupować czy to skrzyneczki, czy skinki, czy nawet balans na stronie. Także otwórzmy sobie skrzynkę tutaj eventową. Pyk. I koronka. Okej, 1200 zł za diamenciki, naprawdę fajnie. Dobra, idziemy robić bitwę. Mam nadzieję, że dzisiaj magia świąt nam dopisze. Więc sobie pójdziemy tutaj, pyk, dajemy sobie 5 takich skrzynek, 4 takie, 3 takie, 2 takie i jedną taką. Albo wystarczy nam na dwie? Wystarczy. To może jeszcze sobie damy coś takiego. Coś takiego? To już nam nie wystarczy. Dobra. To wiecie co? Zrobiłbym sobie tak. Zrobiłbym sobie tak i zrobiłbym tą bitwę na 3 osoby. Licząc, że magia świąt nam dopisze i że wygramy dzisiaj mnóstwo, mnóstwo ślicznych, drogich skinków. Wszystkie te skrzynki są oczywiście na trybie Joker, gdzie na wszystko jest równy procent szans, dlatego są o wiele droższe niż normalnie, bo ta ostatnia skrzynka chociażby kosztuje 600 zł chyba, a tutaj kosztuje 5000, więc no, widać różnicę, różnica jest znacząca. Wchodzimy na prowadzenie po trzeciej skrzyneczce, także naprawdę spoko. No i teraz przechodzimy do tej droższej. Pyk. Okej, świetny start, 350 zł.
Kolejna skrzyneczka, AWP za 800, bot Stevie też za 800, także naprawdę ta skrzyneczka jest fajna. Teraz Glock dla Stevie'ego i nas dogonił. Tylko tutaj jest bot force w plecy. No i przechodzimy do skrzynki za 1100 zł i tracimy prowadzenie. Oni dwie pod pokosie, a ja gloczka. Okej, teraz ja koskę, więc tutaj trochę nadrobiłem, ale bot force ma koronkę i to jest 4000 zł. Wychodzi na prowadzenie, pierwszy raz chyba w tej bitwie. Kolejna koska, okej. Wracamy, wracamy. Teraz przechodzimy do skrzynki po 3000 zł. No i pierwsza nie dała nic. Kolejna skrzyneczka, AWP Lightning Strike, spoko. Wchodzimy chyba na prowadzenie, tak jest. Ostatnia taka skrzynka. I okej, kukri. Aha, tutaj 4 koła, no ale dobra. Dwie skrzynki po 5 koła, prowadzimy, proszę, nie grajmy tego, 7000. Ostatnia skrzynka, błagam, magia świąt, magia świąt. No nie, nie, nie. O 1000 zł, o 1000 zł przegraliśmy. 40 koła. 40 koła. Czy my coś jesteśmy jeszcze w stanie zrobić? Możemy sobie znowu pójść do evenciku. Pójść tutaj. Tworzyć jeszcze raz tą skrzyneczkę. Ha, i teraz dało syf. No dobra, mamy 1000 zł. Ile kosztuje ta skrzynka z rękawiczkami? 1200. 1200. No dobra, to jeszcze musimy sobie tutaj coś odebrać. Możemy sobie coś takiego kupić. Możemy sobie coś takiego kupić. I mamy. I mamy to. Pyk, pyk, pyk. I robimy sobie na 4 osoby. Na odbitkę. Na odbitkę. Zobaczmy, zobaczmy. Rękawiczki, koronka, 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 koronka. No i niestety widzowie, przegrywamy, przegrywamy. Mam nadzieję, że jutro pójdzie lepiej, że wam przede wszystkim oddaję lepiej święta. Magia świąt musi wam dopisać. Łapka w górę, subik z dzwonkiem, kodzik Grabidal18, 10% więcej do wpłaty. I pamiętajcie, że macie 3000 zł do wygrania. No mam nadzieję, że przy święta ktoś coś wygra z moim kodem. Życzę wam powodzenia, trzymajcie się, elo, widzimy się jutro.